Za szczególne uznanie nasze za długoletnie pożycie. Cieszę się bardzo, że my jako jubilaci z pożyciem 50-lecia otrzymaliśmy medal za długoletnie pożycie małżeńskie. To cieszy bardzo, że jest takie uznanie. Chcielibyśmy, żeby młode pokolenie brało przykład z nas, żeby mówiono, jak można przy sytuacji dobrej i złej przeżyć tak długo. To nas bardzo cieszy i chcielibyśmy dać właśnie mówić na ten temat, żeby młode pokolenie z nas przykład wzięło. Dziękuję również serdecznie pani burmistrz za życzenia, za przyjęcie nas. Cieszę się bardzo, cieszymy się bardzo, że dalsze jest uznanie. Dużo życzę pani burmistrz zdrowia, samozaparcia i szerokiej drogi na odcinku w samorządzie pracy politycznej również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dla nas jest to ogromna radość i zaszczyt właśnie być w towarzystwie Państwa, takich zacnych, godnych jubilatów, którzy, tak jak Pan Stanisław wspomniał, przeżyli pół wieku z sobą razem i na dobre i na złe.
Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że właśnie te wspólne lata przeżycia są dowodem na to, że Państwo zbudowaliście ten związek małżeński na trwałych fundamentach, na miłości, na życzliwości, na szacunku do drugiej osoby, na przyjaźni i to powoduje, że Państwo jesteście razem i to Państwa cementuje. Życzę jeszcze raz bardzo pięknych, radosnych chwil, długich lat życia i przede wszystkim takiej troski od dzieci, żeby Was otaczały i żeby wszyscy Państwa, z którymi się spotykacie, żeby czerpali radość z obcowania z Państwem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.